Witam wszystkich i zapraszam na film, w którym pokażę, jak przerobić dresy na szorty. Do przerobienia mam dwie pary spodni. W jednych materiał pękł na kolanie, a w drugich dzianina puściła oczka. Zaczynam od wyznaczenia dołu szortów prostopadle do linii środka nogawki. Moje szorty będą miały długość tuż przed kolanem. W pierwszych szortach korzystam z naturalnej tendencji dzianiny do zwijania się na surowych brzegach i to, że nie będzie się strzępić. Delikatnie rozciągam dół cięcia i roluję nogawkę na dwa razy po jednym centymetrze. Wpinam szpilki. Aby zabezpieczyć podwinięcie, przestebnuję je wzdłuż szwów bocznych nogawek. Staram się, aby moja stebnówka pokryła się z oryginalnymi szwami spodni. Dzięki przeszyciu po oryginalnym szwie spodni moje szycie jest praktycznie niewidoczne. Dla dodatkowego zabezpieczenia łapię podwinięcie w kilku miejscach ręcznie szwem krytym. I pierwsze szorty gotowe.
Drugie spodnie skrócę metodą z filmu o wykańczaniu koszulki. Znów zaczynam od skrócenia spodni. Następnie obrzucam dół nogawek na overlocku szerokim, ale gęstym ściegiem. Tak przygotowane doły nogawek podwijam na dwa centymetry. W opisie pod filmem znajdziecie link do, do tutorialu, w którym dokładnie omawiam tą metodę. Na koniec podszywam dół podwójną igłą. I obie pary shortów gotowe. Spodnie zamiast pójść na śmietnik, będą jeszcze wykorzystywane latem. Dajcie znać, czy lubicie filmy z przeróbkami. Wbijajcie suba i do zobaczenia niebawem. Pa, pa!